Witajcie, dzisiaj pokażę wam, jak wbiłem topkę na BoxPvP na anarchia.gg. Stałem się jednym z najbogatszych graczy na serwerze, ale to oglądajcie do końca. Voucher na SVP wygrywa ta osoba, zgłoś się do mnie, mordko, na Discordzie, a jak do końca dnia wbijecie 300 lajków, to już jutro wlatuje kolejny kozacki odcinek. Miłego oglądania. Także siemano widzowie, witajcie, no i dobra, lecimy. Generalnie wiecie, co będziemy robić dzisiaj, będziemy zarabiali kupę siana, ale w jaki sposób? Jak wiecie, od pewnego czasu w Enderchestie trzymam sobie parę itemków, które dzisiaj postanowiłem po prostu sprzedać. Oczywiście anarchiczne odłamki sobie zostawiam, bo najprawdopodobniej niedługo będzie aktualizacja, gdzie wejdzie może nowy perk. Dlatego na pewno mi się to przyda. Aktualnie mam piąty poziom, jeżeli chodzi o dodatkowe serca, oraz piąty poziom, jeżeli chodzi o większy drop. Także o to się nie muszę martwić, bo to już mam wymaksowane. Ale te odłamki zostawiam sobie na potencjalnie dodatkowy jakiś fajny nowy perk. No i teraz tak, sprzedamy sobie ten mieczyk anarchiczny, ten mieczyk anarchiczny, ten kilof anarchiczny oraz napierśnik Gasta. Te rzeczy sobie po prostu wystawimy, jak wiecie, mam tutaj swój kilof anarchiczny oraz lizaka, których nie sprzedam, oraz swój mieczyk, którym obecnie gram. Te itemy postanowiłem sprzedać ze względu na to, że chciałem po prostu zarobić dzisiaj tyle, tyle siana, by wylądować w topce. Topka zaczyna się od 60 milionów tak naprawdę. Ja obecnie mam 25 milionów, czyli brakuje mi na oko 35 milionów. Ta, no 35 milionów mi brakuje, a jak sobie wejdziemy na rynek i sprawdzimy sobie cenki i weźmiemy sobie od najdroższych itemów, to teraz patrzcie to. Generalnie mieczyk anarchiczny 22, 26 milionów ktoś wystawił. Tu mamy gaścika za 6,5 miliona, ale to jest anarchiczny, trzeba pamiętać, dlatego ja myślę, że nawet po 20, myślę 4 miliony bym mógł wystawić, czyli tak naprawdę już dwa takie miecze, ja mam 50 milionów z nich, nie? Także zarąbista sprawa, anarchiczny kilof to już jest w ogóle giga droga sprawa. No one, znaczy może trochę nawet mniej niż miecz, ale generalnie podobny case, też około 20 milionów, jak sami widzicie. No i do tego jeszcze dochodzi napierśnik Gasta. Napierśnik Gasta niestety bardzo mocno potaniał. Tutaj widzę za 3,5 miliona jakiś i też za tyle my sobie, myślę, wystawimy. Także słuchajcie, nie ma co przedłużać, lecimy w takim razie z wystawianiem. Tylko jeszcze tak, trzeba zdjąć sobie z niego zaklęcie, ponieważ nie będziemy sprzedawali w zaklęciu. Musiałbym być idiotą, żeby sprzedawać w zaklęciu. Bez sensu to jest. Jak ktoś sobie będzie chciał, to po prostu sobie, że tak powiem, nałoży te zaklęcie, a mi się one przydadzą, te zaklęcia z tych rzeczy. Bez kitu, bo ja nie mam aż tyle tych książek, wiecie, zdobywanie tych książek też nie jest takie hop siup, tralalala. Także sobie po prostu pozdejmujemy z tych rzeczy. Dobra, tu jest zdjęte, tu jest zdjęte, tu jest zdjęte, okej, wszystko mamy pozdejmowane. No i to są książki, które sobie odstawimy. Oczywiście książki też bym mógł posprzedawać, jakieś inne itemy też bym mógł powystawiać jeszcze, bo mam trochę różnych, najróżniejszych itemków, jak sami widzicie. Natomiast no, póki co nie chcę, póki co nie chcę. Wiecie, jakbym tak totalnie sprzedawał wszystko, co mam, to wiecie, i też jakieś vouchery mógłbym powystawiać, te jajka wielkanocne różne, jakieś książki właśnie, ale to jest bez sensu. Chciałem sprzedać po prostu te moje najdroższe itemy, które mam, bo myślę, że one mogą fajnie oddać. Jeszcze zobaczmy sobie, czy ja mam coś w szalkerze, bo w sumie nawet nie pamiętam, czy ja mam coś w szalkerze, czy nie. Z ciekawych rzeczy. Tutaj widzę, że nic ciekawego chyba nie ma, tu same totemy, tu też nic ciekawego. Mam masę w ogóle takich itemków, które nie wiem, po co ja to trzymam, no ale no po prostu mam i trzymam, więc nie pytajcie mnie, po co ja to trzymam, bo to sobie w ogóle wezmę te antykoweby.
Ale no nie mam pojęcia tak naprawdę, więc nie ma co mnie pytać o to, bo ja sam nawet tego nie wiem i nie umiem na to odpowiedzieć. Natomiast no to nie są jakieś giga OP itemki z tego, co widzę, są zazwyczaj jakieś 15, 14, 12, te co trzymam. To mamy oczywiście rybki. Rybki sobie trzymam, bo to jest rare itemek, proste, że tak, z ostatniego odcinka. Kto oglądał, ten wie. No ale to są chyba jedyne itemy, które gdzieś tam potencjalnie można wystawić, także tu ewentualnie jest jeszcze mieczyk z knokiem, ale ja sobie też go zostawiam. Także tutaj itemy po prostu wystawimy. Tu mamy w ogóle 64 monet jeszcze, zapomniałem, kurde, zapomniałem o tych monetach, a to jest 260 koła, one sobie po prostu leżą u mnie w eku. Ty, dobra, wpłaćmy sobie szybko tą monetę. Bez kitu, ej, elegancko. No i dobra, teraz tak, w takim razie na rynek wchodzimy, wpierdzielamy się, wystawiamy i teraz tak, ta klata, tam było 3,5 miliona, to ja, słuchajcie, dam sobie za nią, no myślę, że i tak ona pójdzie generalnie. 3, 4, no 3, 3, 4, 3 miliony 400 tysięcy damy sobie, myślę, że to będzie git cenka. Uważam, że za tyle na luzie powinno ona zejść. No i teraz sprawdźmy sobie jeszcze raz rynek, jeżeli chodzi o brońki, bo nam tutaj zależy na tych mieczach. Miecze anarchiczne widzę są wystawiane, agencik też wystawił 28 milionów 24, 26 milionów 22. Myślę, że 23, 22 miliony to jest dobra cena za ten miecz. Że tutaj trochę za drogo nawet gość wystawił, tak mi się wydaje. No ale zobaczymy, nie? Zobaczymy. Sprawdźmy sobie jeszcze, no mało jest w ogóle ofert bardzo, mam dwa takie same miecze, więc generalnie będzie ciężko, żeby zeszły obydwa aż, ale jesteśmy też w stanie dzięki temu troszkę sobie tutaj zamieszać tym rynkiem i tą cenę sobie sami ustalić pod siebie, po części, dlatego że chyba nie ma takiego mieczyka, jak ja wystawiam, jeszcze sobie raz zerknijmy, że tutaj raczej chyba nikt takiego samego jak ja mam nie wystawia. Jest jeden ten 26 i na pewno on jest jako póki co jedyny, wystawimy na pewno taniej niż on, czyli dajmy na to 25 i kurczę 24 miliony. To myślę, że będzie spoko, więc spróbujmy wystawić, kurde, trochę nawet przy Janusze, dlatego że będzie trochę droższe niż planowałem. Także słuchajcie, 25, a jeszcze ilość trzeba wpisać, zapomniałem z tego wszystkiego bez kitu wpisać ilość, dobra. 25 baniek, jeszcze szybko sprawdzimy, czy się nie walłem przypadkiem, żeby nie było przypału. Dobra, jest 25 milionów, jest mieczyk 1. No i oczywiście lecimy z drugim mieczem. Ten wystawiamy sobie za 24 miliony. I zobaczymy, czy one zejdą. Bardzo, bardzo, bardzo na to liczę, ponieważ jeżeli te wszystkie rzeczy poschodzą z tego rynku, to najprawdopodobniej po prostu trafimy do topki automatycznie. Nie wiem, która to będzie topka, natomiast wydaje mi się, że będziemy gdzieś w okolicach 10 topy, nawet jeżeli byśmy wszystko posprzedawali dzisiaj elegancko. Nie trzeba będzie tego po prostu drugi raz wystawiać. Zobaczymy, zobaczymy. Ciężko mi teraz stwierdzić. Dobra, kilof anarchiczny, słuchajcie. I teraz po ile to cacuszko chodzi na rynku? Let's go, sprawdźmy to. W takim razie, słuchajcie, bierzemy, patrzymy. No kilofy anarchiczne tutaj Widzę, że zaczynają się już od 16 milionów, także 15 baniek na spokojnie sobie za niego zainkasujemy. Także super, super sprawa, bardzo się cieszę, że aż tyle. No i dobra, kolejny przedmiot wystawiony, ukośnik rynek, sprawdźmy sobie jeszcze, czy dobrze na pewno. Uwaga, tak, 15 milionów, twoje aktywne przedmioty, proszę bardzo, to już działa, jak widzicie, można sobie sprawdzić, jakie aktywne mam przedmioty. Aktualnie nic do mnie nie wróciło z powrotem, także ostatnie wszystkie rzeczy się sprzedały. Także mamy tak naprawdę w tym momencie wszystko. Jeżeli chciałbym sprzedawać natomiast odłamki anarchiczne, o których wam mówiłem, że nie będę ich jakby sprzedawał, nie będę ich ruszał, to patrzcie to w ogóle. Tutaj są jakieś horrendalne te kwoty, na przykład 3 miliony za 50 odłamków, czyli dajmy na to nawet, że 3 miliony za stack odłamków, nie? Dajmy na to, bo tak mniej więcej ten stack chodzi tak po mniej więcej 3 miliony, dajmy na to, nie? Czyli 3 bańki za jeden stack, patrzcie to. Mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, mam tak naprawdę z samych tych odłamków mam, słuchajcie, 33 miliony z samych odłamków, więc no grubo, nie? Jeżeli bym tak naprawdę wszystkie moje rzeczy posprzedawał, to myślę, że bym był w okolicach, kurde, nawet powiedzmy piątej topki, nie? Może nawet byśmy tą topkę uderzyli piątą, albo ewentualnie tą szóstą, bo tam chyba już jest, tam jest 20 milionów różnicy, więc trochę sporo, więc ciężko, natomiast no kurde, na pewno dzisiaj, jeżeli coś się posprzeda, to będziemy tak naprawdę w topeczce i będziemy za robasy, nie? Będziemy za robasy, będziemy, tak naprawdę szykujemy się już, słuchajcie, pod update'cik i generalnie pod update też secika, mam 24, jak sami widzicie, dlatego szykuję się pod update tego secika i generalnie pod nowego perka. Zobaczymy, jak to wszystko tu siądzie, może jakieś nowe itemki wlecą. No i też chodzą słuchy, że podobno ma zostać troszkę zmniejszona cena, jeżeli chodzi o sety, bo patrzcie to, 16 muszelek jest na ulepszenie tak naprawdę z 24 na 25, co to jest horrendalną kwotą, bo 16 muszelek, jak sobie sprawdzicie, ile to jest w ogóle warte, jedna muszelka, to patrzcie to. 16 muszelek to jest blisko 17 milionów, znaczy jedna muszelka to jest blisko 17 milionów, to 16 muszelek to jest w opór ściana i to się totalnie nie opłaca, także myślę, że to niedługo znerfią, więc robienie setów będzie też również opłacalniejsze, bo aktualnie jest totalnie useless, no ale też wtedy właśnie ceny pójdą w dół, dlatego nie opłaca mi się trzymać tych itemów i warto je po prostu sprzedawać, do takiego wniosku doszedłem. A ja już, słuchajcie, nie przedłużam, w takim razie czekam, aż się te rzeczy posprzedają, dam wam info oczywiście, jak się sprzedadzą. No i co, lecimy sobie chyba na strefkę PvP, co? Dobra, także kolejna rzecz się sprzedała właśnie w tym momencie na rynku, no i tabik się zupdate'ował, jestem na 15 pozycji, przebiłem tutaj Hub Pro, także zarąbiście 74 milionki na moim koncie, klasa, klasa, piękna sprawa, ja się bardzo jaram, także słuchajcie, udało się wbić do topeczki, ja się tym totalnie cieszę, dziękuję wam za oglądanie, dzisiaj jednak bez klepki, no myślę, że w następnych odcinkach się troszkę poklepiemy, dzisiaj było tak stricte wbijana topeczka, mam nadzieję, że mi wybaczycie taki spokojniejszy odcinek, także to trzymajcie się, wszystkiego dobrego wam życzę i udanych wakacji.